Regulator prędkości pomaga utrzymywać prędkość pojazdu na wybranym poziomie bez konieczności używania pedału przyspieszenia. Zwiększa to komfort jazdy, szczególnie przy długich podróżach. Aby aktywować regulator prędkości, proszę nacisnąć ten przełącznik tyle razy, ile potrzeba do wybrania funkcji regulatora prędkości. Lampka kontrolna zmienia kolor na szary i na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat „Regulator prędkości gotowy, ustaw, aby go włączyć” oraz pojawiają się kreski wskazujące, że funkcja jest włączona i system oczekuje na zapisanie prędkości jazdy. Podczas jazdy z prędkością powyżej 30 km na godzinę naciśnij ten przełącznik w górę lub dół, aby zdefiniować prędkość jazdy. Aktualna prędkość wyświetli się wówczas w miejscu kresek i lampka kontrolna zmieni kolor na zielony. Można zdjąć nogę z pedału przyspieszenia. Jednak stanowczo zalecamy, aby trzymać stopy w pobliżu pedałów, co pozwoli w razie potrzeby natychmiast zainterweniować. Proszę zauważyć, że próba aktywacji funkcji poniżej 30 km na godzinę spowoduje wyświetlenie na tablicy wskaźników komunikatu nieprawidłowa prędkość, a funkcja pozostanie nieaktywna. Aby zmienić prędkość regulacji, proszę nacisnąć set bardziej, aby zwiększyć wartość i przesunąć ją w dół oraz set mniej, aby ją zmniejszyć. Długie naciśnięcie zmienia prędkość w krokach co 10 km na godzinę. Aby z powrotem przejąć kontrolę nad przyspieszaniem pojazdu, na przykład w trakcie wyprzedzania, wystarczy nacisnąć pedał przyspieszenia. W czasie wyprzedzania na tablicy wskaźników będzie na czerwono migać pole z zaprogramowaną prędkością. Aby powrócić do zaprogramowanej prędkości, należy puścić pedał gazu. Po osiągnięciu zaprogramowanej prędkości informacje na tablicy wskaźników będą wyświetlane w zwykły sposób, a regulator prędkości wznowi pracę. Można połączyć regulator prędkości z funkcją wykrywanie znaków drogowych, naciskając i przytrzymując ten przełącznik. System wykrywa wtedy znaki ograniczenia prędkości i wyświetla je na tablicy wskaźników. Następnie automatycznie dostosowuje prędkość regulowaną, aby uwzględnić prędkości wykryte na znakach drogowych.
Okrąg wokół panelu pozostaje stale podświetlony na desce rozdzielczej, dopóki pojazd przekracza wykrytą prędkość. Aby wyłączyć automatyczne dostosowywanie prędkości do znaków wykrytych przez system, należy ponownie nacisnąć i przytrzymać ten przełącznik. Regulator prędkości można przełączyć w tryb czuwania na trzy sposoby. Poprzez naciśnięcie tego przycisku, wciśnięcie pedału hamulca lub zmianę biegu na neutralny. Po przełączeniu funkcji w tryb czuwania prędkość zostaje zapisana i jest nadal wyświetlana na tablicy wskaźników. Aby ponownie aktywować zapamiętaną prędkość, proszę nacisnąć ten przełącznik. Prędkość jest wtedy wyświetlana na zielono. Jeżeli zaprogramowana prędkość jest wyższa od obecnej, pojazd przyspieszy do prędkości ustawionej w regulatorze. Jeżeli funkcja została przełączona w tryb czuwania, należy nacisnąć ten przełącznik w dół, aby przywrócić ją z obecną prędkością jazdy. Aktualna prędkość zastąpi wtedy zapisaną prędkość. Aby całkowicie dezaktywować funkcję, np. w środowisku miejskim, należy naciskać ten przełącznik do momentu wyświetlenia komunikatu Driving Assistance Deactivated. Wtedy lampka kontrolna na tablicy wskaźników zgaśnie, a zapisana prędkość zostanie usunięta. Pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu. Pamiętaj, że nie powinno się stosować regulatora prędkości przy dużym ruchu ulicznym, na wietrznych lub śliskich drogach lub w niekorzystnych warunkach pogodowych.